Siema, z tej strony DoMManU, a dzisiaj porozmawiamy o paczkach w kontekście nadchodzącej FIFA dwadzieścia i na podstawie moich wieloletnich doświadczeń, a także przede wszystkim tych opartych o FIFA dziewiętnaście, postaram się wam powiedzieć, jak i kiedy otwierać paczki w nadchodzącej produkcji od E A, żeby jak najlepiej na tym wyjść. W FIFA dziewiętnaście oprócz tego, że otwierałem paczki przyznane mi jako nagrody za fut Champions, Division Rivals czy nawet sporadycznie Squad Battles, wydałem przede wszystkim ponad pół miliona FIFA Points, które powtórzyły wyłącznie schematy znane przeze mnie od wielu lat. Jednakże na wstępie chciałem się jeszcze pochwalić, że pomimo tego, iż w sierpniu nie gram już praktycznie w dziewiętnastkę, to na starcie tego miesiąca w jakichś randomowych paczkach przyznanych jako nagrody za fut Champions czy Division Rivals trafiłem najpierw Lale, który jak się okazało kosztował tylko sto dwadzieścia tysięcy monet i to mnie lekko zasmuciło, ale już w kolejnej paczce przywitał mnie nieco lepszy zawodnik. No jak się okazało, był to najlepszy traf w moim życiu, bowiem tego jegomościa sprzedałem za niemalże milion trzysta tysięcy monet. No i właśnie nie chwaliłem się tym od razu, bo realnie to nie jest już jakiś wielki powód do radości. Co mi po tym, że trafiłem świetną kartę, skoro lada moment przestanę zaglądać do dziewiętnastki i zajmę się dwudziestką. Natomiast ostatecznie ten traf Van Dijk'a utwierdził mnie tylko w przekonaniu, które znam od wielu lat, to znaczy to jest linia czasu, cykl życia Fify od października do października, a tutaj z kolei w pionie przedstawione jest prawdopodobieństwo trafienia dobrej karty. I z tego, co ja widzę po sobie, a także po wpisach w internecie, no i przede wszystkim na podstawie setek wiadomości, które od was otrzymuję na przestrzeni całego roku, ta linia na wykresie zawsze wygląda w taki sposób. Im bliżej jesteśmy wydania nowej Fify, tym większe szanse, że dostaniemy coś dobrego w paczce. A obecny rok na moim kanale idealnie to tylko potwierdza, bo na start gry po jej premierze wydałem sto tysięcy FIFA Points i nie trafiłem nic ciekawego. Gdzieś do końca stycznia nie trafiłem nawet ani jednej karty wartej więcej niż sto tysięcy monet, ale później zaczęły się pojawiać lepsze trafy. Dostałem u Maćka swoją pierwszą ikonę, później wraz z totsami zaczęły mi wpadać dobre karty i pomimo tego, że wydawałem coraz mniejsze sumy FIFA Points, to dostałem nawet totsa Sterlinga wartego ponad milion monet. Finalnie już na samym finiszu znowu trafiłem ikonę, tym razem była to pierwsza legenda, jaką dostałem na własnym koncie. No a teraz, kiedy już w ogóle nie wydawałem FIFA Points i otworzyłem kilka marnych paczek za nagrody, dostałem Van Dijk'a, Lale i parę pomniejszych kart wartych kilkadziesiąt tysięcy monet. Więc gdybym mógł, to w ogóle nie otwierałbym paczek przed majem albo czerwcem, tylko że po co otwierać paczki, zwłaszcza za FIFA Pointsy, w momencie, gdy gra zaczyna umierać? To nie ma przecież żadnego sensu. Natomiast w tym wszystkim jest jeszcze jedna zależność, którą zauważyłem, to znaczy paczki paczkom nie są równe i o wiele łatwiej jest trafić dobrą kartę w paczce otrzymanej jako nagrodę, niż za FIFA Pointsy czy monety. Mało tego, wielu graczy wciąż wierzy, czego ja nie mogę potwierdzić, ale też nie podważam, że to, co trafimy w paczce, jest skorelowane z naszym aktualnym poziomem gry i postępem, jaki ostatnio poczyniliśmy.
No i przez to jest wielu graczy, którzy na przykład wbijają Golda trzy w fut Champions, a resztę meczów, które pozostały, specjalnie grają na siłę i przegrywają, tylko po to, żeby gra widziała, że oni realnie są średnimi graczami, mieli serię porażek i żeby na pocieszenie dała im dobre trafy. Więc tego, że to działa, nie mogę potwierdzić, ale niektórzy cały czas to praktykują i są z tego zadowoleni. Zresztą kilka miesięcy temu, o czym już wspomniałem, podobną serię porażek z marnym goldem w tle zaliczył Maciek i kiedy ja otworzyłem u niego paczki, to przypominam, dostałem ikonę oraz najlepszego pika. Natomiast tutaj też wydaje mi się, że jest istotne, jakie paczki otwieramy i na podstawie tego, co widziałem u siebie na koncie oraz przede wszystkim wiadomości, które dostaję od was multum, dalej jestem skłonny twierdzić, że najbardziej opłacalne są mega paczki, no bo drop w nich jest naprawdę jakoś dziwnie podkręcony, ale też jeżeli chodzi o paczki otwierane za FIFA Points, to zauważyłem zjawisko, które wygląda mniej więcej tak, że im więcej masz FIFA Points na koncie, tym gorzej dla ciebie. Kiedy ja doładowywałem dość duże sumy tej waluty na swoje konto, to okazywało się, że pomimo gigantycznej ilości otworzonych paczek, moje trafy były dość przeciętne, a te najlepsze zawsze przychodziły wtedy, gdy na koncie pozostawała mi już końcówka punktów albo ogólnie nie doładowywałem ich zbyt dużo, czyli maksymalnie z dwanaście tysięcy. Więc jeżeli w FIFA dwadzieścia będzie mi dane znowu pootwierać paczki za punkty, to na pewno nie zrobię czegoś takiego jak w przeszłości, że załaduję naraz ze sto tysięcy FIFA Points i będę się popisywać. Tylko w tym roku zawsze będę dokładać po dwanaście, maksymalnie dwadzieścia cztery tysiące punktów, no i zobaczymy, jak to się odbije na moich trafach. Więc ostatecznie, dając wam poradę przed FIFA dwadzieścia, która oparta jest wyłącznie na moim doświadczeniu i waszych wiadomościach i proszę mieć to na uwadze, to jeżeli chcecie mieć w tej grze jak największe prawdopodobieństwo trafienia dobrych kart, to zacznijcie otwierać paczki, jak wyjdą tocy i nie doładowujcie zbyt dużych ilości FIFA Points za jednym zamachem. No i oczywiście to nie ma żadnego sensu, bo w maju to się zaczyna powoli myśleć o odłożeniu gry na półkę, a nie rozpoczęciu zabawy. Więc realnie, tak optymalnie, żeby to wszystko miało ręce i nogi, to paczki, które dostaniemy jako nagrody, trzeba otwierać na bieżąco, a paczki za FIFA Points lub monety najbardziej opłaca się otwierać w okresie toty. Wtedy te szanse na dobry traf nie są jeszcze takie duże, ale przede wszystkim jeżeli chodzi o FIFA Points, no to jeżeli już ktoś wyda pieniądze na grę, to od stycznia do sierpnia będzie mógł z nią bawić się przez tych kilka miesięcy. No i też warto co jasne zainteresować się paczkami w dniu premiery gry, albo nawet przed premierą, bo wtedy nawet jeśli trafimy byle jaką kartę ocenioną na osiemdziesiąt jeden, to okazuje się, że ona kosztuje za dwadzieścia tysięcy. Tylko że to też nie jest takie proste, bo jej zaraz po premierze nowej FIFA nie daje żadnych paczek specjalnych, no a z kolei w tych podstawowych drop jest jednak dość mierny. Więc no cóż, FIFA funkcjonuje w taki sposób, że czego w niej nie zrobimy, to jest źle, ale jeśli chodzi o paczki, to najlepiej zdobywać je jako nagrody za fut Champions, Division Rivals, Squad Battles i S B C. Te za FIFA Points najlepiej otwierać do końca stycznia, tych za monety najlepiej w ogóle nie otwierać, Grać, bo to jest mega nieopłacalne, a jeżeli otwieramy paczki tylko po to, żeby mieć dobre trafy i nie myślimy realnie o samej grze ani jej przyszłości, no to proszę się bawić w pack openingi w czerwcu, lipcu albo sierpniu. Lecz realnie to nie jest moim zdaniem najbystrzejsze rozwiązanie. Na dziś to tyle, do zobaczenia wkrótce. Cześć!